Like a bullet train. Moving like the speed of sound. Feet can't keep on the ground.
Hej, siemaneczko wszystkim, z tej strony MlynekPL i to jest pierwszy odcinek na moim kanale, tak, pierwszy odcinek, który będzie, jak już możecie zauważyć, z FIFA World. Niestety FIFA World ma jeszcze betę, więc już z doświadczenia, bo grałem wcześniej, już mam tutaj składzik malutki, zresztą wam pokażę. FIFA World jest jeszcze betą, co wiąże się z tym, że będą jeszcze jakieś problemy i takie tam dopracowanie będzie dopiero w oryginalnej FIFA. Mam nadzieję, że będzie za darmo. Chociaż jak będzie trzeba coś zapłacić, to na 100% kupię, bo serio mi się podoba ta gra i myślę, że też wam się spodoba. To tak, chciałbym wam pokazać mój składzik. Jak możecie zauważyć, no nie jest najlepszy. Ale na początku chcę zrobić szybkich zawodników, to po pierwsze, a po drugie już zaczynam robić hiszpańską drużynę, jak już widzicie. Teraz będę zbierał Real Madryt, bo to jest mój ulubiony klub. I no, co tu więcej powiedzieć. Ten odcinek będzie taki informacyjny, co będę chciał przedstawić na moim kanale i po prostu takie pierdoły. No dobrze, to jak już się zapoznaliście z moim składem, to jest moja ławka rezerwowych. Proszę, proszę, Waranek, kurczę, tylko że kontrakt, zresztą chyba mamy. No srebrny niestety, ale damy mu. To tak, w tej grze można kierować padem, teraz właśnie kieruję padem i gram na padzie, ale można tak samo myszką, wszystko jest ok. Dziwne, że moi zawodnicy są tak bardzo skontraktowani. Nie no, po prostu muszę jeszcze pododawać im kontrakty. A już mi się kończą, więc za chwilę będę musiał kupić paczkę. A, ten jest srebrny, to się bardzo opłaca dać srebrną kartę, tak, kartę. Z kontraktem srebrnym. A Waranek już tutaj może wejść do podstawowego składu. Środkowy obrońca Delbert pójdzie za, już nie pamiętam, o, za Robsona. Tutaj właśnie, mam 1, 2, 3, 3 na ławce rezerwowej, którzy są z Hiszpanii. Tu mam Pedro, ale kontrakt. Tutaj jeszcze ten ziomeczek musi dostać ode mnie kontrakcik. No i co, będziemy zaczynać. Zobaczycie, jak gram.
Nie sądzę, że jestem jakiś najgorszy, nie sądzę, że jestem najlepszy, jestem taki w miarę. Dobrze, zaczynajmy. To może zacznę już mówić, co chcę na moim kanale przedstawić. Główną serią, jaka będzie, to sądzę, że właśnie FIFA. Będę ją nagrywał z wieloma kolegami. Z Karelaksem, z Lipką, tacy mali youtuberzy, no bardzo mali, ale serio są spoczko i gwarantuję wam, że będzie śmiesznie, bo już próbowaliśmy nagrywać, ale niestety komputer mi nie pozwalał, detale i tak dalej. Teraz już będzie, mam nadzieję, że wszystko ok. Drugą serią, którą będę chciał prowadzić, będzie Minecraft na modach, ale inaczej to nazwę, no bo wiecie, Rezi i tak dalej, już bez żadnych reklam, nagrywa Minecraft na modach, taka nazwa. Po prostu myślę, że moja seria będzie się nazywać, nie wiem, Drogą Modyfikacji, coś takiego. To jest moja autorska nazwa, nikogo nie ściągałem. Nawet dzisiaj to wymyśliłem, bo tak... Tak, ale zresztą zakończenie szkoły. Dzisiaj spiszcie, czy zdaliście, bo jestem tego ciekawy, ale mam nadzieję, że wszyscy zdali. Co jest, nie ma osób? Koniec roku jest, panie, dawajcie mi ludzi. Widzicie, mam tak, strój Realu Madryt, strój, nie wiem, co to jest za strój, ale był w paczce, więc wziąłem, ale Real Madryt kupiłem sam. Stadion mam Aloha Park, no nie najlepszy, ale jest. Zobaczmy, jaki przeciwnik ma skład. Bramkarz słaby. Morata jedynie co. Chociaż Morata też nie jest najlepszy. Ale jest z Realu, to mi się podoba. Szacun dla Granda 1420. Może lubi, może nie. Nie wnikam. Będziemy zaczynać grać. Co ja mógł jeszcze powiedzieć o tym, co będę chciał przedstawić?
Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie.
Kolega mój robi serwer na modach, z którego też będę pewnie nagrywał.
Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz i wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Bo jedna będzie seria z singla. No przewijaj, ziomek. Naciśnij po prostu. Jedna seria będzie na modach single, ile jedna seria będzie na modach multiplayer. No przewiń to! No, wydaje się taki spokojny, ale jak trochę mi coś nie wychodzi, to naprawdę umiem. Nie poznaję sam siebie. Dobra, przewinął.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy.
Więc zaczynamy grę. Widać, że... O Jezu!
Dobra interwencja obrony.
Troszkę zalażyło.
Waran.
Myślę, że ten przeciwnik nie jest zbytnio najlepszy. Dobrze, więc... Dobra.
I środkowanie i strzał.
Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
Niestety nie ma brameczki. Podbiegnij, podbiegnij. Waran jest kapitanem, jak się nie mylę. Tak, no na pewno, do bramkarza proszę podać.
Nieudana akcja.
No, nie jest najlepszy ten przeciwnik, ale ja też nie jestem najlepszy. Więc się trochę wyrównuje. Ajajaj, gdyby to przeszło.
Tracą piłkę.
Właśnie mój kolega do mnie pisał jakieś 5 minut temu. No 5, może trochę więcej. Że będzie chciał ze mną nagrać FIFA, więc dzisiaj będzie ten odcinek, a jutro mam nadzieję, że już będzie multiplayer.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Świetny odbiór. Morata.
Zobaczycie jego skład, ale dobry jest FIFA, to muszę przyznać.
Dobrze próbował, ale stracił.
To Lipka, a drugi kolega Karelax.
Może zagrać piłkę do środka.
Nie wiem, czy on jeszcze będzie grał FIFA, ale mam nadzieję, że się uda i że sobie pogramy. Nie do tego.
Dobrze, z prawej strony pokazuje się partner z drużyny.
Będzie strzał, będzie strzał.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Oj, oj, oj. No Jezu, ślizgek.
Dawid Trezeguet teraz.
I z Karelaxem jest największa beka, bo po prostu nie wiem czemu, ale jak z nim gram, są takie bugi.
Piłka trafia do przeciwnika.
Po prostu bugi Fify, bugi Alfy.
Robi się niebezpiecznie.
Jak już mówiłem, że to jest dopiero początek, ale...
Faul, gwizdek sędziego. Jak zareaguje arbiter?
O, rzut wolny. To jest dopiero alfa, więc wszystko jeszcze będzie się, mam nadzieję, zmieniać, bo o Jezu, co ja zrobiłem.
Dobre intencje, fatalne wykonanie, wysoko i w dodatku nad poprzeczką.
Bo naprawdę ta gra się prezentuje świetnie, moim zdaniem. A i będę w nią grał naprawdę często.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Czemu tak się ladży?
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Proszę mi powiedzieć. Dawaj, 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 dawaj. Kurczaki, no. <clears throat> Nie, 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 nie.
Zatrzymany atak.
Po co to było, Waranek? Po co?
Morata
Tutaj, tutaj, tutaj. Oczywiście na kanale będą też występować minigamesy, bo to jest podstawa.
ma możliwość odegrania.
Zresztą tak, nagrałem ostatnio z moim kolegą serdecznym minigamesy na Mineplexie.
Piłkarz nadal leży na murawie. Strzela! Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola.
I naprawdę...
Przechwycili przeciwnicy.
Jezu, co naprawdę? Po prostu dam wam link do tego kanału, do tego filmiku.
Stracili piłkę. Przy piłce Trezeguet.
Wiecie, dajcie tam suba, lajka.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku?
I takie tam. Nie, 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 spalony!
Ten kapitalnie to zrobił.
Nie! Nie!
Trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Nie złapał tej piłki.
Przepraszam za krzyki. Już się uspokajam.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Dawaj górna. Biegnij, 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 szmato.
No, nie mogą się przebić.
Kurde, czemu się tak laguje, no.
Podanie do bramkarza, a kibice gwiżdżą.
Tak!
Waran.
Zgranie. Sędzia, odejdź. Dziękuję bardzo. Nie. Strasznie łatwo robi się z wody.
No, już blisko pole karne.
I to jest trochę też niedopracowane, ale jak mówiłem, alfa.
Czy to uderzenie? No, błysnął teraz refleksem przy tym piekielnie mocnym Strzale.
Wszystko można wybaczyć. Dobrze, dobrze, dobrze. Chyba będzie trzeba jakieś zmiany zrobić.
Rezultat do przerwy 0-0.
Bo trochę ich zmęczyłem.
Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy.
Akurat jest przerwa, to jest idealny moment.
Niespecjalnie widać faworyta.
Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagrywa, bo normalnie bym padł.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
To tak, włączamy skład. Teraz akurat pracuję myszką. Padem trudno jest zmieniać, no wolę po prostu myszką. Środkowy obrońca, lewy obrońca, nie. O kurde, nie mam kogo zmienić. W tym jest problem. Gdzie jest mój napastnik? Dobra, Argentyńczyk pójdzie za Włocha, a Lustiza za Gabbiadiniego. Dobrze. O, akurat się wyrobiłem, bo już się skończył pół minuty na zmiany, na przerobienie swoich takich tam.
Zespoły rozpoczęły drugą połowę. Przyjął i odgrywa z powrotem.
No dobra. Gramy dalej.
Dobre przejęcie, brawo.
Ja się dziwię. Mówiłem, że ten gracz jest słaby, a kurde nie mogę mu strzelić bramki, no.
Blisko pole karne. Czy to wykorzysta?
Ale... Oh!
Oddaje strzał.
That's so close.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
No blisko, blisko. Ładne podanie do Gabia. Nie, Gabbiadini zszedł, co ja gadam.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Nie! Ale czemu ja tak słabo gram?
No i Trezeguet.
Nie wierzcie mi, ja tak słabo nie gram.
Zespół traci piłkę.
O kurczę. Nie, muszę to wygrać.
Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
Jaki spalony, co ty pokazujesz, panie?
Mamy centrę.
Dobrze, główka. Wyprzedź go! Wyprzedź go. Jezu, jakie słabo gram, nie wiem czemu.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
Zobaczycie z lipką, jak będę zasuwał. Nie!
100-procentowa okazja!
Nie!
Zdecydował się na strzał.
Nie, broń to, broń to!
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Ej, no jeszcze mnie skosił, panie sędzio.
Myślę, że ta akcja mogła przynieść więcej korzyści, lecz na razie mamy tylko rzut wolny.
Ja myślę, to... No kurde, co on odwala? Marian, Alfa. Myślę, że ten faul zasługiwał na żółtą kartkę, lecz tylko tak myślę. Dobra, robimy kiwki. Myślę, że przejdziemy nim całe boisko. Spróbujmy. No tak! Kontuzja, super! Po prostu...
Akcja zatrzymana.
Masakra. Biegnij, biegnij, default. Biegnij, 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 gol!
Doskonale zagrał. Dobre dogranie.
O kurde, gdzie ty stoisz, cwelu zasrany? No, przejmij to. Kurczaki, no. Muszę sobie szybszych obrońców. Nie!
To wykorzysta.
Nie, no.
Uderzenie w stronę bramki.
Kurde, mam szczęście, że mam takiego bramkarza, bo przecież ja już...
Brawa dla bramkarza. Przytomne zagranie. Znakomicie wyszedł.
Ale laguje.
Uderza. Jest bramkarz na posterunku.
Tak jest!
Mamy nadal wynik remisowy, ale tylko wspaniała interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Moje. No, to jest prawda. Serio, bramkarz?
Czy to wykorzysta? Jest szansa.
Nie! Nie, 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 broń to, broń to! Kurwa, jak mogę z nim przegrywać?
Mamy bramkę, proszę państwa.
Ja nie mogę. Jakim cudem? Weź to przewiń.
No przewiń to! Już się zaczynam denerwować, przepraszam. Ale po prostu przegrywać z takim słabiakiem nie jest fajnie. No przewiń to! Kurwa, po co ja się drę mordę? O, Hypervenomy. Mam takie buciki, a raczej miałem. Teraz mam... Nie mam pojęcia jakie, ale mam.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu.
No, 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 biegnij, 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 a Jago.
No, zobaczmy, czy sobie poradzi.
Jago, dobrze mówię, Jago. Out!
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Nie ma out. Nie ma out. Ja nie mogę z nim przegrać 10 minut growych.
Morata. Bez dwóch zdań, ten zawodnik powinien już opuścić murawę.
Nie wiem, ile to jest, 3 minuty? Jakoś tak.
Ledwo trzyma się na nogach.
Nie no, 3 minuty, co ja gadam. Minuta.
Przy piłce Trezeguet.
4 minuty trwa połowa chyba.
Czy to wykorzysta?
Nie, dobra, zerowałem się.
I po odbiorze strata piłki.
Biegnę przez całe boisko z piłką. Ta, no na pewno. Tylko wiesz, że trzeba w ten prostokąt trafić.
Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Aj, dobra.
Zmarnowana okazja.
Moja.
Zabrakło tu spokojnego złożenia się do strzału.
No kurde! O, to jest idiota, nie mogę.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Po prostu ten w ogóle wślizg robi tam, ja nie... Ja pierdzielę.
Ależ końcówka tego spotkania.
No nie mogę się doczekać pełnej wersji, bo naprawdę.
Kibice szaleją. Gorączka na trybunach, emocje.
Nie do tego!
Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Kurwa dał, nie przecież default biegnie. No nie mogę, nie mogę. Ten biegnie. Dobrze, dobrze, zapierdalaj teraz. Oj, przepraszam.
Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień.
No. Przejmij, teraz.
No i Trezeguet.
Kurde, ladży mi!
Ależ okazja!
Ladży! Nie, nie podawaj mu, nie!
Oddaje strzał.
Ja nie mogę. Psst, koniec meczu.
W tym meczu oglądaliśmy tylko jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo.
Nie, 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 nie. Żal mi siebie po prostu. Dobrze, powiem wam, że to na tyle tego jakże ciekawego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach, czy chcecie taką serię. Czy chcecie serię FIFA World i czy oddzielnie chcecie online, że z kolegami i oddzielnie będę grał jakieś turnieje, zaraz wam pokażę, i właśnie sezony online, ale że ja gram z przeciwnikami online, nie z kolegami. Tutaj właśnie Mentalista jest moim kolegą, to jest Lipka i z nim będę za chwilę nagrywał. No, tu jest turniej do gracza i właśnie takie turnieje możemy sobie zagrać. Wszystko piszcie w komentarzach, naprawdę mi pomożecie. Zostawcie suba, jeszcze raz powiem łapkę i do zobaczenia. Cześć.